Jestem tutaj Leszek, jestem w Browar Górka w Sobótce przy ruinach. O, w 1800 chyba 17 czy 14, 200 lat temu powstał. Wiadomo, produkował na cały <clears throat> Śląsk piwko. Ciekawe tutaj są podziemia. O, tam byłem. Metoda termosowa, ale te podziemia są takie, że trzeba mieć reflektor. Ja tam nie wszedłem. Dalej tutaj ktoś wszedł z reflektorkiem, trzeba być przygotowanym, żeby to spenetrować. Metoda termosowa to znaczy się, tak jak termos, dwie ścianki w środku zasypywano lodem, woda brana tutaj ze studni, chyba kilometr stąd, później zrobili tam wybicie w skale, tak szybko mówię. W każdym bądź razie to jest niedaleko Wrocławia, zobaczcie, roleczka. Obiekt zabytkowy i nie wytrzymał z konkurencją, wiadomo, ówczesną, teraz.